Marba znów zwycięska. 24 października pewnie pokonała drużynę z Lublina 3-0. To kolejne mocne spotkanie w wykonaniu drużyny Marby. Zespół grał pewnie i skutecznie, nie dając rywalkom większych szans. Najlepszą zawodniczką meczu została kapitan Marby Katarzyna Żabińska. Trener Michał Betleja przyznał po spotkaniu, że rywalki z Lublina były trudne do przewidzenia, ale jego drużyna dobrze zareagowała na ich styl gry.
Ten Lublin ostatnio też faluje na swojej formie, więc też ciężko było przy analizie gdzieś tam zaobserwować pewne mankamenty, bo w Wieliczce zagrali na 3-2, z mocnym Tomaszowem wygrali 3-0, więc tak nie wiedzieliśmy się, czego się spodziewać.
Marba stabilizuje swoją formę i mocno trenuje, podkreślił szkoleniowiec.
Dziewczyny bardzo ambitnie pracują, więc to też gdzieś tam daje mi pewne aspekty i do zmian, i do tego, co mamy zrobić na boisku, więc no dobrze, że kolejny mecz 3-0, bo mieliśmy takie 2 tygodnie dość głębokie w meczach i dużo tych meczy było. Teraz mamy znowu 2 tygodnie, żeby popracować analitycznie sobie na treningu, trochę statystyki, trochę będzie więcej czasu na wideo, żeby rzeczywiście tam poanalizować pewne, mówię, dodatkowe aspekty naszych działań, które my musimy procesowo gdzieś tam dokładać. Także dobrze, że 3-0, fajny mecz, gratulacje dla dziewczyn.
Każdy element wymaga poprawy i myślę, że pracujemy nad tym na każdym treningu, ale wydaje mi się, że z meczu na mecz nasza gra wygląda coraz lepiej i dążymy do tego, żeby już w końcówce sezonu wszystko grało tak, jak powinno.
Dobrą wiadomością dla kibiców jest też powrót na boisko zawodniczek, które wcześniej zmagały się z kontuzjami.
Wracają kontuzjowane, ale też no, w ostatnim meczu wykluczyła nam się jedna też podstawowa zawodniczka przyjmująca. No ale teraz mamy 2 tygodnie przerwy, więc liczymy na to, że już za 2 tygodnie ona się już pojawi i będziemy w pełnym składzie.
To nas cieszy, tak? Jakby zostawialiśmy zawodniczki z mankamentami zdrowotnymi, wierzyliśmy, że ich rehabilitacja będzie prawidłowa i tak też się jakby dzieje. I mi jako trenerowi jest coraz łatwiej podejmować decyzje o graniu, o zmianach, więc to jest duży komfort na pewno.
W kolejnym spotkaniu 8 listopada Marba podejmie na własnym boisku zespół KSZO SMS Ostrowiec Świętokrzyski.